Zobaczymy zaraz, jak na tę szpitalną rzeczywistość, szarą, kolorową, zindywidualizowaną, patrzy doktor Grzegorz Kostelecki, prezes Polskiego Towarzystwa Dietetyki. Zapraszam na scenę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, przede wszystkim dziękuję za zaproszenie organizatorom do udziału w tej konferencji niezwykle ważnej. Dzisiaj przedstawię temat związany z szarą czy kolorową rzeczywistością żywienia pacjenta. Jaka jest, a jaka mogłaby być. Jak już było wspomniane, Szanowni Państwo, około trzydzieści procent wszystkich pacjentów, którzy trafiają do szpitala, jest niedożywionych. Z kolei w trakcie hospitalizacji, pobytu pacjenta w szpitalu u pięćdziesięciu procent z nich rozwija się kolejne niedożywienie. Skutkiem tego niedożywienia to będzie między innymi nieprawidłowe, to będą nieprawidłowe wyniki zdrowotne, to będzie wydłużony czas pobytu pacjenta w szpitalu, to będzie, Szanowni Państwo, zwiększona, zwiększone wskaźniki ponownego przyjęcia do szpitala, ale również mniejsza skuteczność leczenia. Wpływ na proces niedożywienia ma kilka czynników. Zazwyczaj jest to stan zdrowia pacjenta, czyli między innymi zwiększone zapotrzebowanie białkowo-kaloryczne, ale również, Szanowni Państwo, nieodpowiednio zbilansowana dieta. Od czego zależy nasza dieta, czyli jadłospis, który sporządzamy dla pacjenta? Jest kilka takich czynników, determinantów, które mają ogromny wpływ na to, jak wygląda końcowy efekt jadłospisu. Po pierwsze ustawodawstwo, czyli to, w jaki sposób prowadzony jest proces legislacyjny związany z żywieniem pacjenta w szpitalu. Satysfakcja pacjenta również ma ogromny wpływ. Liczba i wykształcenie dietetyków to jest kolejna kwestia. Sprzęt i urządzenia gastronomiczne, rodzaj szpitala, ponieważ inaczej będziemy żywić w szpitalach pediatrycznych, inaczej będziemy żywić w szpitalach psychiatrycznych oraz budżet szpitala, od którego tak naprawdę zależy to, ile my przeznaczamy pieniędzy na wyżywienie pacjenta. Szanowni Państwo, te wszystkie czynniki są ze sobą połączone i od siebie zależne. To jest niezwykle istotna kwestia, ponieważ jeżeli zmienia się ustawodawstwo, to będzie to miało wpływ na budżet szpitala. Z kolei jeżeli my zwiększymy budżet szpitala, to pacjent będzie zadowolony zdecydowanie lepiej.
Co mówi nam nasze prawodawstwo, jeżeli chodzi o żywienie w szpitalach? Ustawa o świadczeniach zdrowotnych finansowanych ze środków publicznych mówi nam tyle, że pacjent w ramach leczenia szpitalnego ma prawo do wyżywienia adekwatnego do stanu zdrowia. I chciałbym Państwu pokazać tę adekwatność. Czym na co dzień mierzą się dietetycy szpitalni. I w tym momencie mógłbym zakończyć prezentację i powiedzieć szara czy kolorowa. Tak? Natomiast my dążymy do jak najlepszego rozwiązania i najlepszych dla pacjenta wyborów. Mogłoby to wyglądać tak. Szanowni Państwo, tylko w dwa tysiące szesnastym roku było ponad sto interpelacji poselskich związanych z żywieniem pacjenta w szpitalu. Ponieważ w tym samym roku było, była ogromna liczba skarg pacjentów dotycząca żywienia w szpitalach, Państwowa Inspekcja Sanitarna przeprowadziła szeroko zakrojone kontrole w szpitalach, w których żywi się pacjentów. Równolegle do tej kontroli, równolegle z tą kontrolą przebiegała kontrola Inspekcji Handlowej na zlecenie Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumenta, która kontrolowała firmy cateringowe. Zwróćmy uwagę, jakie nieprawidłowości wykryto podczas tej kontroli. Najczęściej nie przestrzegano terminów przydatności do spożycia produktów, które wchodziły w skład posiłku. Stwierdzono przykład takiej przeterminowanej o ponad trzy miesiące szynki wieprzowej z golonką, która była zaplanowana w diecie pacjenta. Kolejnym przykładem to, szanowni państwo, bardzo specjalistyczne diety, w tym dieta bezglutenowa, która, yy, która jest uważana za bezglutenową, jeżeli yy, według przepisów prawa będzie zawierać mniej niż dwadzieścia miligramów glutenu na, na kilogram. Stwierdzono w laboratorium przekroczenie tej wartości, a zatem nie możemy mówić o tym, że dieta bezglutenowa była pewnym elementem leczenia pacjenta. Kolejna kwestia to, szanowni państwo, co robili dietetycy, aby monitorować proces żywienia pacjenta w szpitalach. Okazuje się, że w wielu przypadkach w ogóle dietetyk nie był zatrudniony, natomiast w innych szpitalach ograniczała się ta kontrola do wizyty dietetyka szpitalnego w oddziałach szpitalnych albo jedynie zachowany był kontakt mailowy czy telefoniczny z działem żywienia, czy też z firmą cateringową.
Kolejna nieprawidłowość, szanowni państwo, to gramatury posiłków, które były zaniżone w stosunku do umowy czy też receptur. Tutaj taka, taka, taki przykład, bitka schabowa, która była lżejsza od wymaganej porcji od pięciu do pięćdziesięciu gram. W związku z tym my nadal mówimy o niedożywieniu szpitalnym w kontekście niedożywienia białkowego. I taka kolejna nieprawidłowość to, szanowni państwo, nieprawidłowo skomponowane jadłospisy, mało warzyw, zbyt wysoka podaż produktów o niskiej wartości odżywczej, wysoka zawartość tłuszczu, mały udział produktów będących źródłem pełnowartościowego białka oraz zbyt mała podaż mleka i produktów mlecznych. Kolejne badanie, które przeprowadzono, to badanie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Miałem przyjemność uczestniczyć w tym badaniu razem z panią profesor Grochowską-Niedworok w ramach mojego doktoratu. Badaliśmy, jak wygląda kwestia żywienia szpitalnego, jakie są problemy i z czego one wynikają. Szanowni Państwo, wnioski z tego badania były następujące, że w ocenianych podmiotach leczniczych pod względem żywienia w zakresie diety podstawowej występują problemy w zapewnieniu pacjentom żywienia zgodnego z zaleceniami eksperckimi. Kolejna rzecz to, to uzyskane wyniki pozwoliły wskazać, że na nieprawidłowo-, za nieprawidłowości w żywieniu pacjentów odpowiedzialny jest brak lub zbyt mała liczba zatrudnionych dietetyków. Istotne nieprawidłowości w jakości ocenianych jadłospisów dotyczące przede wszystkim tej diety podstawowej to zaniżona wartość energetyczna, zbyt mała wartość białka, zbyt y, duża zawartość witaminy A, która wynikała z podawania głównie produktów podrobowych typu właśnie wędliny podrobowe. Szanowni Państwo, kolejne trzy wnioski, które nasunęły się z naszego badania, to przede wszystkim e, potwierdziliśmy statystyczną różnicę pomiędzy wartością stawki żywieniowej a jakością tych posiłków, co wydaje się po prostu logiczne. Im więcej pieniędzy przeznaczymy na żywienie, tym będzie ono lepsze. Ale również w tych szpitalach, w których był wdrożony jakikolwiek system jakości polegający na ocenie posiłków, które trafiają do pacjentów, to były one faktycznie lepszej jakości. Szanowni Państwo, cofnijmy się w czasie o dwadzieścia lat. W roku dwa tysiące trzecim Rada Europy przyjęła rezolucję w sprawie żywności i żywienia w szpitalach, która już wówczas wskazywała na dwa obszary, które powinny być szczególnym zainteresowaniem potraktowane przez decydentów. Po pierwsze, bezpieczeństwo żywności, a po drugie, opracowanie pewnych wytycznych lub norm dotyczących żywienia szpitalnego, czy to regionalnych, czy krajowych, czy szpitalnych. Jeżeli chodzi o te standardy żywienia pacjenta w szpitalach, to chciałbym Państwu przedstawić kilka takich e, publikacji naukowych, które stanowią źródło wiedzy, ale również są pewnymi wytycznymi, którymi dietetycy szpitalni powinni kierować się przy układaniu diety dla pacjenta. Po pierwsze, standardy kanadyjskie, rola żywności w szpitalach. Po drugie, możemy wymienić jako przykład standardy australijskie. Mamy również standardy opracowane przez Brytyjskie Stowarzystwo, Stowarzyszenie Dietetyków i jako przykład ostatni podam standardy żywienia pacjenta w szpitalach w Szkocji. A zatem można takie standardy opracować, korzystać z nich i poprawić jakość żywienia pacjentów szpitalnych. Szanowni Państwo, co na to nasze prawodawstwo polskie? W roku dwa tysiące dziewiętnastym stwierdzono, że jednak trzeba coś zrobić i poprawić jakość posiłków. W związku z tym wdrożono, Ministerstwo Zdrowia wdrożyło pilotaż. Pilotaż, który miał na celu poprawę jakości żywienia pacjentek hospitalizowanych w oddziałach położniczo-ginekologicznych. Ten pilotaż nazywał się Dieta Mamy i był prowadzony dobrowolnie, w związku z czym szpitale, które chciały przystąpić do tego programu, mogły skorzystać z tego, z, z tego rozporządzenia. Ponieważ jestem również, oprócz tego, że reprezentuję Polskie Towarzystwo Dietetyki, to od dwudziestu pięciu lat pracuję i zajmuję się żywieniem szpitalnym. Mogę sobie pozwolić na krótką prywatę. Szanowni Państwo, szpital, w którym na co dzień pracuję, również brał udział w tym pilotażu. I proszę zwrócić uwagę, jakie produkty przemyciliśmy do jadłospisu szpitalnego, które tak naprawdę rzadko kiedy występują w jadłospisach szpitalnych. Podawaliśmy pacjentom, pacjentkom na drugie śniadanie i w ramach podwieczorku takie produkty jak, takie potrawy jak sałatka grecka z serem feta i oliwkami, deser z nasion chia i czarną porzeczką, sałatka owocowa z wiórkami kokosowymi, deser tiramisu z, z biszkoptami i serkiem waniliowym, koktajl bananowy z jarmużem i płatkami migdałowymi, czy też kasza jaglana z musem malinowym albo sałatka ze świeżego szpinaku z suszonymi pomidorami i ziarnami słonecznika. Te produkty były były podawane pacjentkom w ramach pilotażu, cieszyły się dużym zainteresowaniem i dla nas takim wyznacznikiem dobrego wyżywienia jest brak skarg pacjentów, o czym już wspomniał dyrektor, pan dyrektor szpitala uniwersyteckiego. Nie sposób wspomnieć o tym, co się dzieje obecnie. Abstrahując od polityki, szanowni państwo, dwudziestego piątego września ukazało się rozporządzenie ministra zdrowia w sprawie pilotażu Dobry Posiłek. Jest to kolejna zachęta dla szpitali, aby mogły skorzystać z dodatkowych funduszy oraz poprawić jakość żywienia pacjenta. Przy czym jest to oczywiście dobrowolny, wnioski składa się dobrowolnie, każdy szpital może sam zdecydować, czy będzie chciał brać w pilotażu, czy też z niego nie skorzysta. Jakie są najważniejsze założenia tego pilotażu? Po pierwsze, zwiększone finansowanie. Każdy szpital w ramach osobodnia otrzymuje dodatkowe środki finansowe dedykowane, odrębne, czyli nie w ramach ryczałtu, ale odrębną umową z Narodowym Funduszem Zdrowia w wysokości dwadzieścia pięć złotych i sześćdziesiąt dwa grosze na każdego pacjenta. Możliwość uzyskania porad dietetycznych, o których tutaj już była mowa, które są niezwykle ważne w trakcie hospitalizacji pacjenta, ale również po jego zakończeniu. Co ważne, została zdefiniowana, został zdefiniowany osobodzień pacjenta, czyli pierwszy i ostatni dzień pobytu pacjenta liczy się jako jeden osobodzień, w związku z czym szpitale będą musiały przestrzegać tego założenia. Do tego pilotażu nie kwalifikują się natomiast pacjenci, którzy są hospitalizowani w oddziałach anestezjologii i intensywnej terapii oraz ci, którzy są żywieni wyłącznie dojelitowo lub wyłącznie pozajelitowo. My jako Polskie Towarzystwo Dietetyki konsultowaliśmy ten projekt w ramach konsultacji publicznych. Kilka naszych uwag zostało uwzględnionych, ale widzimy również takie trudności w realizacji tego pilotażu. Po pierwsze, konieczność dokumentowania pilotażu w postaci wykonywania zdjęć i umieszczania ich na stronie internetowej szpitala oraz konieczność przeorganizowania systemu obsługi żywienia szpitalnego, ponieważ musimy zapewnić, szanowni państwo, pacjentom przerwę dwunastogodzinną między kolacją a śniadaniem dnia następnego, w związku z czym może to dla niektórych szpitali stanowić istotny problem, ponieważ wiemy, że na niektórych oddziałach posiłki wydawane są, kolacja zwłaszcza wydawana jest o godzinie szesnastej. Tutaj musielibyśmy przemodelować ten system tak, aby kolacja była przesunięta na godzinę siedemnastą, dziewiętnastą, dwudziestą, a obiad na godzinę czternastą, piętnastą.
Szanowni Państwo, jak to wygląda w innych krajach? Przygotowałem dla Państwa takie przykładowe menu, być może bardzo silnie, niezbyt dobrze widać, ale jest to menu dostępne na stronie internetowej Szpitala Brytyjskiego N H S. Menu jest w języku polskim dla pacjentów. Każdy pacjent w ramach pobytu może wybrać sobie menu z menu do, dostępne w tym dniu potrawy, przewidziane na lunch oraz na kolację, natomiast standardowe śniadania są dla wszystkich pacjentów takie same. Mamy kilka diet, które są opracowane według wytycznych Brytyjskiego Towarzystwa Dietetycznego. W związku z tym pacjent, obojętnie z jakim schorzeniem trafia do szpitala, ma prawo wybrać sobie adekwatne do jego potrzeb wyżywienie. Świetnie by było, gdyby każdy szpital w Polsce również miał taką możliwość, jednak zdajemy sobie sprawę z ograniczeń organizacyjnych, technicznych, ograniczeń finansowych. W związku z tym chciałbym Państwu jeszcze na koniec przybliżyć, jakie mamy możliwości w takim aspekcie technologicznym przygotowania i dystrybucji posiłków. Jakie mamy systemy? Po pierwsze, popularny, najbardziej popularny w Polsce system typu Cook and Fresh albo Cook and Serve, jak niektórzy mówią, czyli żywność, która jest przygotowywana w dniu jej wydania. Ma swoje wady, zalety. Zaletą będzie przede wszystkim elastyczność w recepturach potraw. Możemy je zmieniać, modyfikować praktycznie z dnia na dzień. Możemy również serwować w tym systemie dania regionalne, dania sezonowe, przy czym dużym, dużą wadą tego systemu będzie zależność wykonania od kwalifikacji i ilości personelu. Tutaj personel będzie takim najsłabszym ogniwem w tej całej, w całej procedurze oraz koszty utrzymania i wyposażenia kuchni w miejscu podawania posiłków. Kolejny system, który możemy zastosować w szpitalach, to Cook and Chill. To jest system polegający na wcześniejszym przygotowaniu posiłków, a następnie ich schłodzeniu. I z chwilą, kiedy te posiłki trafiają do pacjenta, są one wcześniej poddawane procesowi regeneracji. Oszczędność kosztów pracy skraca, jako zaleta możemy również tutaj podać czas przechowywania żywności gorącej, można zwiększyć różnorodność produktów, przy czym wadą to będzie sam proces regeneracji posiłków, który musi być prowadzony w ściśle określony sposób zgodnie z procedurami bezpieczeństwa żywności. Mowa tutaj o systemie H A C C P. Nie wszystkie dania mogą być podawane w ramach regeneracji. No i zależność od zewnętrznego dostawcy, bo wiadomo, że zdarzają się czasami braki, pomyłki, więc tutaj musimy również wziąć pod uwagę tego typu aspekty. Szanowni Państwo, i ostatni system, który jest popularny w szpitalach, to system Cook and Freeze, czyli wcześniejsza przygotowana żywność jest zamrażana, następnie przechowywana i dostarczana do pacjenta po uprzednim jej regeneracji. Zaleta to wydłużony okres przydatności do spożycia produktów, mniejsze marnotrawstwo żywności, ponieważ w systemie Cook and Chill musimy jednak po pięciu dniach te posiłki niewykorzystane zutylizować. Zaletą będzie, wadą, przepraszam, będzie koszty, to będą koszty energii związane z przechowywaniem, magazynowaniem, zamrażaniem oraz regeneracją tych posiłków oraz konieczna, konieczność wystarczającej ilości miejsca do przechowywania posiłków. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.